Siemaneczko, z tej strony Fikusek, jest ze mną dzisiaj z nami.
Siemaneczko, z tej strony z nami jest ze mną Fikusek.
Siemaneczko, z tej strony Fikusek, jest ze mną z nami.
<laughs> Ta, <laughs> Dobra, można było tak w kółko.
Trochę cringe'owo.
Dawaj od razu w sklep wchodzimy i kupujemy brykę.
No w sumie tak. No właśnie, bo kupiłem dzisiaj furkę.
Ta, tuning będzie.
Tuning furki. Taki wspólny, chyba jeszcze tego nie było. W sensie było raz u ciebie, w tym arenie wojny chyba.
Ale nie dwa auta.
No właśnie. Kupujemy dwa te same auta.
Bo ty to był biedak w skarpetkach chodził teraz.
Czekaj.
Furia, Jon Grotti, na pewno.
Chyba tak. Ja kupuję sobie różowe.
Dobra, to ja biorę wersję żółtą. Albo różową? Nie, pomarańczową, w sensie różową, ja jestem zajebisty.
Został mi milion na koncie.
Wow, a ja to dostarczam do...
Ja do tego domku naprzeciwko nas.
Jest penthouse. Mój.
Kurde, ty będziesz musiał do penthouse'u jechać dopiero.
Nie no, mechanika zadzwonię, chłopie.
Ale masz to auto przed sobą. On ci nie przywiezie przecież.
Jakie auto? <laughs>
<laughs> Ja pierdzielę.
Jakie to było głupie. O, to jest to, co kupiłem, zajebiste. Na to się umawialiśmy, nie?
No jak? Ty w ogóle będziesz montował? Bo ja tam intra nie dam.
Nie wiem, zależy co się stanie na odcinku. Dobra, niech przywiezie, a tymczasem to ci...
Ja idę sprzedać auto, nie? Taki ze mnie burżuj. Ukradłem jakieś z ulicy i teraz idę sprzedać. <laughs> Do Los Santos Custom.
Po moje szybsze.
Ojej.
Tylko moje się jest niesprzedawalne. Także...
A ty właśnie chciałeś chyba Kometa kupić.
No, ale do garażu nie stawię go.
Kiedyś to mówiłeś.
Niestety.
No nie, ale byś musiał kupić.
No ja wiem, ale ja wiem, ja chcę chyba, ja chyba kupię, bo on jest u Bonego chyba można zrobić tuning jemu.
I don't know.
Ja też nie wiem. To jest sportowe.
A tam czasem nie jest ta wersja stara ubanego? Jak już jest.
Są trzy wersje tego auta chyba.
No retro, ten i chyba
Cztery, nie, jest to retro, taki co ma do ziemi takie te progi w ogóle szerokie wciul.
starodawne.
No. I jest terenówka, jest ten komet, jest komet taki luksusowy chyba, taki właśnie coś jak ten, tylko lepszy.
Jeszcze jest Pister, to też jest Porsche.
Fister? Co to jest Fister?
No P, F, I, S, T, R. Chyba tak to się pisze.
No wiem, ale nie litery mi tego.
Ja nie wiem, jak to się wymawia. To wolę przeliterować.
Dobra, czy nam już dostarczyli to auto? Nie. Pewnie. W sumie zadzwonię sobie do mechaniora.
O, już są. Furia, kolor różowy, dostarczony.
Jaki ruzik. Bo ono było podstawowe różowe.
Idę na ulicę, że tu przecież...
Ej, dobra.
No, podstawowy był, ale mi się podobał dosyć.
Penthouse.
BR8, Italii RSX. Ty, mam to samo auto co ty.
Serio?
Entity XX. No, tylko nie stuningowane, nawet nie wiem o jego istnieniu. O, przyjechało mi teraz. Bo dłużej kolor wybierają.
Dobra.
To tego wina, tak było.
O, już jest. Kuźwa, ale gdzie? Panie mechaniku. Weź też już zamów. I dwie furki pojadą, nie?
Zamawiam furię.
No właśnie, widzowie, to wbijcie tam do snamiego też, żeby zobaczyć, jak on tam stuningował. W sumie jeszcze na koniec odcinka też zobaczymy.
Ta, ja mam tylko 19 subów. Ja mam tylko 19 subów. No. Widziałeś, jak się drzwi otwierają?
Ale to tam wiesz.
Ty, to auto na pomarańczowo normalnie można Lambo by z tego zrobić. A drzwi kozacko się otwierają.
No. Drzwi fajne akurat.
I te światło takie długie. I to ma spoiler Jaki to jest kozak!
To jest ładne auto.
Wiesz co, sobie zdałem sprawę, że muszę zrobić cięcie.
Dobra.
W tym momencie. W sensie ja to przytnę sobie, ale zapomniałem.
Co też mam klepać?
Nie musisz, bo to ja muszę... Teraz to, co mówiliśmy, tego nie będzie tak przez chwilę, bo ja miałem radio włączone, muszę je wyłączyć. Niestety.
<clears throat>
O! Od tego momentu już wszystko będzie nagrywane.
Kurwa mać.
Przywitanie też było, nie? Tylko że to, co pod garażem było, ten spoiler i tak dalej.
Bez kitu u mnie też jest.
Dobra, to wjeżdżamy.
Oj. Zajebałem ci. Ja też będę musiał przyciąć chyba, nie?
No ta.
Radość.
No, zapomniałem o radiu, nie? Tak dawno nagrywałem GTA. Dobra, u mnie leci full tune, u ciebie pewnie zero. I porównamy, ile daje tuning w tym aucie.
Jaki?
Ile ci zostało na tuning case'u?
Milion.
Ja mam 706 tysięcy, jak mi starczy, to będę święty, nie?
Dobra.
50k za... Nie wiem, co tam było, czekaj.
Kurde.
Pancerz, hamulce 35k,
73 level muszę mieć na te fajne zderzaki, no.
zderzaki.
Bieda w kraju.
Są jakieś fajne? Kurde. Ej, mi się takie duże chyba nie podobają aż.
No fajne są.
Raczej te węższe. Albo w ogóle taki. Bo taki mi najbardziej przypomina Lamborghini. Nie wiem czemu ja chcę z tego Lambo zrobić, nie?
Kurde. Panie Januszu. To auto ma potencjał.
No bez kitu. Nie wiem, ja na końcu będę to tuningował kaczki jakieś. Dobra, te kaczki to jest przesada chyba. Nigdy nie lubiłem tych kaczek, tak szczerze. Także nie wezmę.
Aha, no to każdy ma, widzę, inny gust.
Ej, zaraz się okaże, że nic nie wezmę, nie? Blok silnik. Jak się silnik rusza?
Co? Gościu, zobacz, jaki wydech można zarąbać.
Pokaż, czekaj, nie spoileruj. <laughs> Shotgun, kurde, w tym.
Kuś.
<laughs> Podwójny jeszcze jest. Co? Ej, bez kitu, ten wydech jest kozacki.
Wydech na prawy dachu.
Ej, to ma tyle opcji tuningu, że ja się nie mogę zdecydować, a jeszcze nic nie wziąłem, nie?
No ja to samo. W sensie zderzaki, kaczki już wziąłem.
Kurde. Szkoda, że ten smoke leci z rury, to ja nie widzę za bardzo.
To zostawię w pomarańczy generalnie chyba. I to wygląda jak taka Ferrara połączona z Lambo, nie?
To.
Według mnie. Nie wiem. A z tyłu coś ma z muscle cara, nie wiem, taki Chevrolet.
Kurde, maskulida.
<laughs>
Bierę to. Ja obstawiam, że skończę za chwilę, nie? Dobra, w klakson się chyba nie bawię.
Ja nic nie mam jeszcze, nie? A ty już kończysz, także pokrzam.
Styl neonów, wszystko.
Ale wezmę ksenony pierwszy raz chyba w życiu, także kozak. Neony.
Reflektory.
Bez neonów. Ja chciałem kolor neonów dać bez neonów. Oznaczenia, chłopie.
Ja oznaczenie chyba na koniec. Ale w sumie sobie zobaczę.
Ja chyba właśnie od tego zacznę, żeby wiedzieć, co z tego można zrobić. Czarno... Ej, jakby zrobić z tego... Kurde. Nie wiem, ile aut ja chcę z tego już <laughs> robić.
Kurde.
O.
Bez kitu.
Fukaru.
Właśnie to w Karu wygląda zajebiście.
Arcydzieło.
Lecz arcydzieło też mi się dosyć spodobało. Choć chyba nie mój styl. Sunzo. Czy... Jak coś tam mówi?
Ciemne, dwubarwowe. Dwubarwne. Czarny by połączyć z czymś, kurczę. Ja o tym myślę bardziej, wiesz? Dwubarwowym. Nie wiem, na razie wezmę dwubarwowe bez kitu. Lusterka można zmieniać, chłopie. Jakie to ma lusterka w ogóle, widziałeś to? Jakieś szpony od środka.
Jeszcze nie?
Ale nie w sensie te podstawowe chociaż, nie?
Aha, no podstawowe wygląda sztos.
Jakiś szpon mają w kierunku ciebie, nie? One się... Można zmienić tylko kolor. Kolor 1 i kolor 2.
Ja sobie zamienię w sumie.
Zajebiście.
Tablica.
Kolor 1 wolałbym lustereczka.
Ja zawsze dwójkę biorę w sumie. Dachy. Dach z kolorkiem albo karbon.
Emblemat ekipy? Nie. <laughs> Kolor wykończenia.
No bierzmy karbon. Właśnie nie sprzedaj, nie? Właśnie będzie coś robił w środku też. Kurde, szkoda, że tego nie mogę wziąć.
Wszystko robię chyba, nie wiem. No <laughs> chyba, no to fajne to.
Zawieszenia w dół. Rodzaj kół.
Chłopie, u mnie myszkę czuć i mi wobec. Kolor ekipy jest. Kolor podstawowy, chromowany.
I teraz się bawię tymi
No, dajesz.
kołami. Nie wiem, co za koła sobie wziąć.
Czerwień. Niby to można zrobić pod Ferrari, że taki czerwony walnąć. Yellow, nie? Oj, na przykład taki. To jest niby Ferrarka 100%. No może nie 100%, nie wiem. Nie znam się na autach, więc nie mogą zlinczować w komentarzach.
Zaraz będzie z nami, ty gnoju, co ty mówisz?
<laughs> Ale można by...
Nie no, nie piszcie tak.
Albo biały.
Nie wolno.
I jak zrobisz biały, to podchodzi już pod Lambo według mnie.
Wolno.
Nie wiem.
Ja lubię takie fikuśne kolorki jakieś sobie dam. Dobra, ja mam niby skończone, ale teraz się bawię jeszcze lakierowaniem.
Chłopie, ja nawet nie zacząłem. <laughs>
To mi się podoba.
Ja nie wiem, bez kitu.
Może jakiś metaliczny.
Ej, mi się myszka... Znaczy myszka. Soki zacięły. <laughs> Dobra, ja ten kolor zostawię chyba. Don dodatkowy. Ja no dodatkowy też. Kolor zostawiam. Kitu. Wszystko zostawiam. Kolor wykończenia ewentualnie się zmienię, czekaj. Kolor wykończenia. Damy ten bo nie pomarańcz, może nie. Dobra, niech będzie błękitne srebro. Chociaż jest jakaś biel.
Kurde, ten mi się podoba. I w sumie kolor wykończeń.
No to płacisz tysiące za jakiś paseczek, także polecam.
No, nie, ja tak się nie bawię.
Czemu?
Lakierowany.
Najfajniejsze rzecz, jaką można mieć. Chłopie, zawsze się.
Jak szybko wydać hajs.
Tak. Co tu w dachu się zmienia? Aha. Muszę karbon walnąć.
Nie wiem jak ty, ale mi się już to auto podoba masno, tak fest.
Więc zostawiam. Progi też jeszcze ma. Progi kolor drugi, pierwszy, to bez różnicy, bo i tak oba kolory mam takie same. Zawieszenie. Obniżamy, kurde. Tylko dwa razy można generalnie. Skrzynia biegów 40 koła, turbo 50. Koła, rodzaj kół. Szkoda, że nie mogę tych... Chociaż w sumie walić to, ja nie będę zmieniał tych kół. Ja po prostu dam kuloodporne i yellow. One mi się tak podobają, te kółeczka, że ja je zostawiam.
Te podstawowe?
No. I dymek zmieniam na czarny gość. <laughs> Limuzynowe szybki. To ma sens w aucie takim. Super, przecież to się trzeba szpanić, że się takim jeździ, a nie? <laughs> I ty też nie widać tego takiego się... Nie wiem.
Jeszcze kurde. Gdzie to jest? Nie lakierowanie, tylko jak to było?
Dobra, przy dymie, elo. <laughs> Przy dymie.
Oznaczenie, dobra.
Zderzaki, dobra, wracamy do zderzaków. W sumie ja mogę dach dać w tym samym kolorze.
W sumie to mi się najbardziej podoba. Ja mam koniec.
Czekaj, ja mam plana na tą grę. Ja dach kolor pierwszy walę.
800 kafla mi zostało.
Czekaj, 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 czekaj. Progi daję kolor drugi. Kurde, wydaje hajs bez sensu. Zderzaki walę. Gdzie są zderzaki?
Jeszcze w sumie nie wiem, czy tak go zostawię, bo
Tu są zderzaki.
mi nie pasuje w ogóle do moich kolekcji samochodów.
Kolor drugi, ta, pyk, tutaj,
Tej kolorystyki chodzi mi. Najwyżej później jeszcze zmienię czerwony.
Dobra, walę ten. A, zderzaki jeszcze tylne są.
Tak, tak, tak.
<laughs> Z nami nie tak szybko. W kolorze drugim to.
Lakierowanie. Perłę.
Karbonowy dyfuzor GT, dyfuzor GT, twardy dyfuzor GT.
Taki jak już. Jak na razie zostały ten żółty.
Ale wezmę ten, elo.
O, albo taki.
Kaczek nie biorę, wydech. Co to jest? Aluminiowe. No to zajebiste wydech.
Kurde, tylko że mam to zablokowane.
Idealne, nie?
Takie ładne kolory.
Ja wiem, te shotguny mnie jakoś, ten shotgun wydech, albo ten. Dobra, wezmę przedzielone owalne wydechy, co? Aha. No bo dobra, wezmę ten elo. Bo nie mam już pomysłu naprawdę na ten.
Albo taki weźmy, wyścigowy kolor.
Dobra, maska.
Dobra, jak na razie ja tu nic nie zmieniam. Nie mam siana na to.
To chcę. Rajdowy wlot.
Ja na ciebie czekam.
Klaksonów nie słyszę. Oznaczenie. <laughs> Ja się staram jak najszybciej. Lakierowanie.
Na jutro odcineczek będzie fajny.
Kolor dodatkowy. O. Teraz zrobimy magię. Czemu mi się nie zmienia ten przedni zderzak? Co? Ale scam! To jest niby kolor drugi w zderzaku. Ej, zobaczcie mnie na odcinku, nie? Ten scam, kurde, bez kitu.
Właśnie.
Bo taki scam walnięty jest.
Zderzaki sobie jeszcze zobaczę.
Nie no, ten musi mieć. Dobra, ja mam zderzakiem najlepsze co mogę. W sensie takie najlepsze, co mi się najbardziej podobają.
Dobra, nie wiem teraz. Ostatnia rzecz mi została. Oznaczenie, nie wiem czy dać bez czy z. Z tym co mam w sensie teraz.
Nie wiem, ja sobie takie zostałem, co mam. Ja cięcie robił się.
Dobra, ja zostawię to.
No, dobra, jesteśmy. <laughs> Najszybsze cięcie na świecie.
Tą furę. Ta. Nie wiem, pewnie wszyscy...
Każdy ma inaczej stylingowane. Ui.
Nie wiem, czy nie zmienić na jaśniejszy pomarańczowy, kurwa. Ja bym może dał jaśniejszy pomarańczowy i bez tego czarnego.
Nie wiem.
Patrz w ogóle, widzisz to białe przy moim zderzaku po bokach? Popatrz na przykład mój bok, nie? W sensie moje progi, nie? To mają taki biały kreskę, nie?
Mhm.
I to jest jako kolor dodatkowy, to są progi w kolorze dodatkowym, nie?
No.
I ja sobie chciałem zrobić, że tak dookoła było, nie? I wiesz, przedni też ma coś takiego pomarańczowego i też sobie dałem kolor dodatkowy i się okazało, że to się zmienia tylko te białe po bokach w zderzaku, nie?
<laughs> Ja pierdzielę.
Jakiś scam, gościu.
Ja właśnie mam, że całe mam białe na dole. Te progi, tył i przód.
Ja chyba jednak walnę bez tego czarnego.
Dobra, zobaczymy, jak z nami mu pójdzie u mnie cięcie.
Nie, zdejmę jelo.
Dobra, jesteśmy z nami, zaraz jedzie.
Ta. Teraz. Zrobiłem jaśniejszy pomarańcz i bez oznaczeń. Według mnie jest dużo lepsze. Możecie napisać. <laughs> Zepsowałeś mi przedni zderzak.
Widzę, że masz taką samą. Jak to?
Ty masz fajną perełkę, gościu, na aucie. I jak zrobić perełkę? Ty, właśnie.
Metaliczny plus perłowy.
Aha. No dobra.
Nie, ja tam sobie wziąłem to Fukaru, to oznaczenie, nie wiem. Takie proste.
Mogłem sobie wziąć metaliczny pomarańczowy, teraz tak patrzę, nie?
Jakie masz?
Zwykły, klasyczny.
No.
No i to wygląda trochę... <laughs>
Ja bym w ogóle tym autem teraz w garaż wjechał czy coś, że zobaczyć to z dnia, nie?
Czekaj, jeszcze odpalam mod menu, czekaj, M. Dzień. Nie, w maskę wziąłem taki wlocik.
Bez kitu.
Kolor normalny, taki jeden wlocik. To się neonowo świeci ten. Fajne to.
Aha, bez kitu, ty masz jeden wlocik. Myślałem, że masz tą samą.
A spoko ta fura, nie chce mi się już wjeżdżać do garażu. Ewentualnie mogę zrobić ten kolor na metaliczny i tyle, nie? Jela.
Dobra, ja jadę do swojego garażu.
Dobra, to jedź. A ja zrobię
Jeszcze w sumie zobaczę sobie speed testa.
ja jeszcze wjechałem do tego.
Serio?
No, <laughs> spokojnie, muszę naprawić, bo ktoś mi wjechał. Silnik, czekaj, bo ja widziałem właśnie taką opcję jak blok silnika.
Ty, olu, szybki dosyć.
Nawet nie wiem, czy nie lepszy niż RSX, bo tutaj go trochę stuningowałem, jak mogłem.
Silnik kolor 2. To jest niby kolor 2? Ja nie kumam tej gry, ale chyba im się pomyliły kolory, że wiesz, dwójka jako podstawowa, jedynka jako ten, nie? Naprawdę.
Napiszcie w komentarzach, czy podoba wam się fura. Moja i Snamiego.
Zostawię białe. To lakierowanie tylko bez kitu. Z tym lakierowaniem miałem zawsze problemy w każdym, więc to się nie dziwić w ogóle ani trochę.
Kurde, ale...
Co? No i teraz na przykład jakbym wziął ten kolor, to bym miał Ferrarkę zajebiste, nie?
No dwa zajebiste auta. Nawet trzy.
A jak wezmę pomarańczowy, to będę miał znowu pomarańczowe. Nie wiem, nie kumam tej gry. Ja siebie nie kumam. Bo nie umiem kolorów dobrać, nie? Dobra, niech będzie bez ty jaja, wyjeżdżam i jala. To jest ostatni tuning.
Dobra, tak sobie zostawię garaż.
Jak coś, to moje auto wygląda tak samo jak wtedy, tylko dałem metaliczny ten kolor. Jala. Także, gdzie ty jesteś?
W garażu się chciałem zobaczyć jeszcze.
Ja to jak coś wytnę, nie? To wchodzenie do tego garażu, wychodzenie i tam tylko te moje finalne wersje, jak już wyjeżdżałem 3 razy, nie? Pokażę 3 wersje tego auta.
<laughs>
Co robimy?
Kurde. Nie wiem właśnie.
Możemy zrobić test, które auto jest szybsze pod full tuning ABS. I to jest super samochód, Fikusek, więc masz coś na super wyścigi.
No.
A ty jesteś w swoim garażu tam ten, ja?
Ja.
Dobra, to jadę. 300 tysięcy mi zostało, 370.
Mi 770.
To ja na tuning wywaliłem 430. Albo 330. Już trochę zarysowałem, bo jestem zajebisty.
O kurde.
Siema. Metalik lepszy, nie?
Nie wiem. W sumie ja.
Się mieni tak. A tam to wygląda jak taki stokowy, jakbym po prostu kupił z tego, kliknął pomarańczowy, wiesz, na stronie kupowania, nie? <laughs> Wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Dawaj, to jest autostrada. Umiesz zjeżdżać na autostrady?
Chyba nie tędy.
Dobra, to auto jest w 100% terenowe, zaufaj mi.
Ta, na pewno. <laughs> Jak ja mam go obniżony na maksa. Nie wiem jak ty.
Ja też ono, ja ono Maxa, tu nie?
Gdzie tu by wypadek?
Nie, <laughs> spokojnie, on tak się zatrzymał. Dawaj, trzymaj spację. Ale dobra, trzymaj spację.
Po co spacja na trzy?
No, dawaj, 3, 4. Nie wiem, puściłeś później.
Jezu, jakie są lagi. U mojego internetu chyba.
Kurde.
Jedziemy równo. Co jest? Ja mam full tune, przypominam.
Nie no, oddala się trochę.
Ja tego nie widzę, bo mam takie lagi. Ale skręca zajebiście, teraz trzy pasy skręciłem nagle przed dwoma typami, nie?
No.
Widziałeś? To skręca zajebiście, polecam to auto z tego powodu. Nie, ale nie uciekam ci wcale, chłopie, co ty gadasz? Się odwracam cały czas do tyłu, nie, nie. Po prostu ty później ruszyłeś, co jest? Ej, czy ty mnie kłamiesz i miałeś full tuna, bo ci się coś zbagowało i masz full?
W sensie... Nie. Ja dałem sobie silnik na trójkę i skrzynię biegów na trójkę. Czyli o jedno oczko mniej.
Aha, no to nie ma praktycznie różnicy, no dobra.
Ale tak jak turbo nie mam. Pancerzu nie widziałem nawet.
No ta.
Ty, ale fajnie się tym jedzie.
O kurde, ja mam pancerz i tylko dlatego to auto jeszcze wygląda jak auto, nie?
O kurde. <laughs> Ty, ale fajnie się jedzie tym autem. Tylko trochę droga.
No tak, 2 miliony trochę dużo, ale powiem szczerze, dla przyjemności jazdy i wyglądu polecam to auto szczerze. Bo ma naprawdę fajne światło z tyłu na przykład.
Nie wiem, czy RSX to już nie pobiło u mnie.
Fajne ma maski, ma dużo opcji tuningu według mnie. Dużo opcji. Wiele aut od Benego mogłoby się powstydzić tych opcji tuningu. Tak szczerze.
Wisisz mi przysługę, Simon.
I zajebiście śmiga. I driftem też fajnie wchodzi. Simon, wyślij mi przysługę. No tak.
Sypnąć trochę.
Dobra. Co robimy wtedy?
Ty, ale... Nie wiem.
Ej, ale twoje też mi się zajebiście podoba. Jakbym miał dwa, to bym tak oba tuningował, nie? Tylko szczerze, to szkoda, że Rockstar do tego malowania dało to napis Fukaru.
Nie wiem, ja te koła zawsze takie. Nie wiem, mi się tam podoba bez czerwone chociaż.
Mogłoby być bez tych marek, nie?
No to też raz.
Mogłoby dać bez tych marek po prostu. Albo samo F, to by było fikusek.
O. Ty, albo bez kitu jakby można było samemu sobie zrobić.
<laughs> O.
Jakiś fikusek, dzikusek.
Ta. My jeździmy jak kalecy, nie?
No.
Generalnie. Jak coś to minęła 25 minut nagrania.
Serio?
No.
To kończymy czy jak?
Nie wiem w sumie. Idziemy teraz nagrywać coś dalej?
No co ty?
W ogóle to będzie pierwszy odcinek, że ja coś nagram, nie? W sensie nagram, co tak, że auto u mnie nie będzie stało w garażu i nic nie robić, tylko wiesz, o, znalazłem maskę kogoś po drodze.
<laughs> To nie moją.
<laughs> Tylko będzie stało ten. Tylko wreszcie się nim przejadę, nie? Ale to naprawdę świetnie jeździ, jeżeli chodzi o skrętność, widzowie, polecam. Jak jest na pewno całe, bo teraz coś tak...
Kurde.
I koła sobie zostawiam całe.
Ja bym chciał na przykład mieć jakiś taki, wiesz, że mamy ludzi do gry, każdy bierze to sam auto, to settingujemy na odcinki i na przykład jak sobie gramy w GTA, to każdy jedzie tym autem jak taki gangus, nie?
Mhm, kumam. Ale wiesz co? Mamy ludzi do gry, tylko że nikomu się nie chce grać, bo zobacz, możemy mieć CB, możemy mieć Dwera, możemy mieć Krasika, możemy mieć
Koldiego.
No, Coldi. Jeszcze.
Właśnie, ja bym w ogóle do niego napisał i... Nie wiem. Dying Light zagrał.
Jeszcze sobie szczerze, to auto też ładnie wygląda. Fajnie, że jakaś szyba jest, nie możesz do tyłu patrzeć.
Dobra, idę utopić to auto. Aha.
Serio? Mnie nie stać na topienie aut.
Nie udało mi się.
Latam.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Mnie nie stać na topienie aut tymczasem. Ej, w teren też polecam generalnie. Te cienkie gumy też dają radę, nie?
<laughs> Jak żeś leciał, kurde.
Z jakiej klasy masz auto? Znaczy auto. <laughs> Z jakiej klasy masz koła?
Luksus.
Chcę zobaczę jedną opcję. O! Bardzo ładne. Pa. Fikusek, poda się.
Czekaj.
Pa, szybka się z tyłu otwiera jako bagażnik, możesz do silnika upakować. <laughs> Nie no, że tutaj bagażnik jest z przodu. I tak mały, nie wiem, tam nawet opona chyba zapisana nie wejdzie.
No, bez kitu, co to jest?
Koło są chyba. Czekaj, czy ja mam wrażenie, czy te drzwi się na niczym nie trzymają? Bez kitu, one się na niczym nie trzymają. Jaka beka! Rockstar, wiesz, się po prostu dało, że się otwiera, zamyka, mieli nadzieję, że nikt tego nie zobaczy. <laughs> Polecam ci z trzeciej osoby, a najbliższej zobaczyć to. To zobaczysz idealnie.
Bez kitu, ty.
Ja pierdolę. Bez sensu.
No.
Rockstar, weź się no.
To co, koniec?
No chyba tak, będzie trzeba uroczyście zakończyć odcinek. Więc trzymajcie się, widzowie, elo.
Narka, narka.